O, tutti frutti.
Gościem naszej audycji jest Michał Olton. Witam pięknie.
Dzień dobry Państwu.
Jest pan zafascynowany militariami i wojskowością. Uznałem, że to jest na tyle fascynujące, że postanowiłem pana zaprosić do studia. Nie zna się tak powszechnie ludzi, którzy pasjonują się wojskowością, militariami i tak dalej. Ta pasja to jeszcze z dzieciństwa pozostałość?
Tak, oczywiście. Witam Państwa serdecznie ponownie. Odkąd pamiętam, to zawsze bawiłem się tak zwanymi żołnierzykami, czyli malcami. Zawsze bawiłem się w żołnierzy, zawsze latałem z jakimś karabinem, oczywiście plastikowym, w jakimś hełmie. Zawsze bawiliśmy się z chłopakami w Czterech Pancernych i Psa, w Kapitana Klossa. Bawiliśmy się w wojnę, tak. Mieliśmy też karabin z patyków wystrugany, tudzież robiliśmy łuki z jałowca i żeśmy strzelali, czyli bawiliśmy się też wtedy w Robin Hooda. Generalnie odkąd pamiętam, zawsze pasja do wojska mi towarzyszyła w życiu codziennym. No i pod wpływem tego, po ukończeniu liceum ogólnokształcącego, notabene, które mieści się koło Akademii, ówczesnej Akademii Obrony Narodowej, tak zwanego AON-u, poszedłem na studia historyczne na kierunek wojskowości.
No proszę. A pracuje pan w Muzeum Wojska Polskiego, tak?
Tak, mam ten zaszczyt i przyjemność pracować w Muzeum Wojska Polskiego.
Jaką funkcję pan tam pełni?
Obecnie jestem w dziale promocji.
Mhm. Ale Muzeum Wojska Polskiego i w ogóle przybytki związane z militariami i wojskowością to nie tylko Warszawa, to również Toruń, to również Kraków.
Toruń, Kraków, w Krakowie mamy Muzeum Lotnictwa, tak, to mamy również Muzeum II Wojny Światowej, mamy wiele muzeów wojskowych na terenie naszego pięknego kraju. No my, muszę tutaj powiedzieć nieskromnie, że jako Muzeum Wojska Polskiego jesteśmy największą tego typu instytucją w Polsce. Instytucją, która liczy około parędziesiąt tysięcy eksponatów, tak? Ponad 300 tysięcy eksponatów znajduje się w zbiorach Muzeum Wojska Polskiego i w jego oddziałach, bo tutaj też trzeba powiedzieć, że Muzeum Wojska Polskiego posiada kilka oddziałów, tak? Ostatnim oddziałem właśnie jest Muzeum Broni Pancernej w Poznaniu. Mamy też tutaj niedaleko oddział Muzeum Polskiej Techniki Wojskowej, oddział Muzeum Wojska Polskiego na Powsińskiej 13, tak? Czyli można powiedzieć, że rzut kamieniem albo tu rzut beretem, tak jak to się mówi popularnie.
Czyli to na Powsińskiej to jest taka wasza też filia?
To jest nasza filia, tak, od lat 90.
Jasne. Przeciętnemu człowiekowi wojskowość kojarzy się z jednym, a w zasadzie no z trzema rzeczami powiedzmy. Karabin, pistolet, mundur i jazda. Do widzenia. Ale przecież z wojskowością wiążą się dziesiątki, rzec by można, różnego rodzaju pojęć, jak chociażby, aż sobie wypisałem, brewet, huskarl, karakol, skutati i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Są akurat nazwy historyczne, które ja wymieniłem. Czy taki wytrawny pasjonat wojskowości, militariów zna te pojęcia?
No, myślę, że za pomocą internetu to będą mu bliższe, tak? Natomiast w naszym kraju jest bardzo duża liczba miłośników militariów, tak? Którzy chodzą z wykrywaczami na przykład metali. Ja też sam muszę powiedzieć uczciwie, że chodziłem wielokrotnie z wykrywaczem metali. Działam obecnie w grupie takiej poszukiwawczej, która jest w strukturze Muzeum Wojska Polskiego i razem z moim...
A to istnieje taka grupa poszukiwawcza?
Oczywiście. I razem z moimi kolegami jeździmy, szukamy różnego rodzaju militarnych artefaktów.
A no proszę.
Mogę Państwu zdradzić, że obecnie jesteśmy na tropach ukrytego sztandaru przez polskich żołnierzy z 77. Pułku Piechoty z Lidy. I na dzień dzisiejszy planujemy w ciągu najbliższego miesiąca, może dwóch, planujemy zorganizowanie takiej dużej akcji poszukiwawczo-wydobywczej.
No to jeszcze na złoty pociąg traficie.
Też miałem przyjemność pojechać z moim kolegą Michałem Mackiewiczem, szukać złotego pociągu z ramienia Muzeum Wojska Polskiego. Ciekawa historia, ale to jest chyba, powiem panu szczerze, temat na inną audycję.
<laughs> Niewykluczone, że poświęcimy temu tematowi kolejną audycję. Ta grupa, jeszcze przy niej się zatrzymam, poszukiwawcza, to jest grupa otwarta, czy trzeba jakieś szczególne polecenie mieć, żeby tam wstąpić w te szeregi?
Znaczy, to jest grupa składająca się przede wszystkim i wyłącznie na razie z pracowników Muzeum Wojska Polskiego, tak? Ale my z racji tego, że jesteśmy instytucją pożytku publicznego, kulturalną, nie zamykamy się na współpracę z innymi poszukiwaczami, z innymi pasjonatami historii. Na przykład między innymi szukamy też razem z Adasiem Sikorskim, z autorem programu Było Nie Minęło. On też nam dał parę namiarów, parę wskazówek. Dzięki jego pomocy mogliśmy na przykład pozyskać do zbiorów Muzeum Wojska Polskiego kilkanaście lat temu oryginalne elementy polskiego samolotu bombowego Łoś, PZPL Łoś.
No to legendarny samolot przecież.
Tak, znaleźliśmy wtedy karabin tylnego strzelca, czyli tak zwanego szczeniaka. Znaleźliśmy dużo części, znaleźliśmy elementy silnika, tłoki, goleń od podwozia, tak? Czyli to, z tego co wiem, na dzień dzisiejszy, co się orientuję, są to największe elementy, fragmenty samolotu PZPL Łoś w zbiorach jakiegokolwiek muzeum w Polsce.
W ziemi czy w wodzie?
One były w bagnie.
W bagnie.
Były w bagnie, trzeba było, że tak powiem, wynająć koparkę i koparka na głębokości około chyba 2 metrów znalazła te duże elementy.
A najciekawszy element, najciekawszy eksponat, najbardziej może zaskakujący, który wasza grupa znalazła, to?
Powiem panu, że to trudno zaskoczyć, tak? Ponieważ my jadąc na akcję poszukiwawczą, my wiemy mniej więcej, z czym możemy się zetknąć, tak? No największy element, który najbardziej nas zaskoczył, to są właśnie te golenie od łosia. Myśleliśmy, że tak, dokładnie.
Golenie to są te wsporniki od kół?
Myśleliśmy, że po działaniach wojennych, tak, we wrześniu 1940 roku te elementy zostaną rozgrabione, znikną, Niemcy je zabiorą, albo tudzież okoliczna ludność. Ale okazało się, ponieważ ten łoś został zestrzelony przez niemiecki samolot myśliwski i spadł na terenie bagiennym, więc on się dosyć głęboko wbił w ziemię i nie było to tak łatwe do pozyskania tych elementów bez ciężkiego sprzętu.
A szczątki tego samolotu znaleźliście przez przypadek, czy były jakieś...
Nie, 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 nie. Tam byli świadkowie. Dostaliśmy namiary właśnie dzięki Adasiowi Sikorskiemu z programu Było Nie Minęło. Mniej więcej mieliśmy rejon, gdzie ten łoś spadł. Kwestia tylko przeszukania tego terenu z wykrywaczami metalu.
No ale wędrowanie z wykrywaczami metalu po bagnach chyba nie należy do komfortowych sytuacji.
Nie, ale my jesteśmy do tego przyzwyczajeni, tak? Mamy na co dzień mundury, uniformy Wojska Polskiego, chodzimy. Czasami śpimy też pod gołym niebem, czasami szukamy w różnych warunkach.
To taki survival trochę.
Tak jest, dokładnie. Nie zawsze są to warunki atmosferyczne sprzyjające. My też szukamy, kiedy pada śnieg, deszcz, świeci słońce, jest zimno. Jesteśmy przygotowani na różne opcje.
To zahartowani jesteście.
Staramy się.
<laughs> Jak to ludzie związani z wojskowością. No.
Dokładnie.
W pana przypadku szczególnym zainteresowaniem cieszy się jednostka specjalna, specjalna jednostka wojskowa GROM.
Tak, mam przyjemność znać dużo osób z tamtej jednostki. Pięciu dowódców Gromu to byli moi dobrzy koledzy, znajomi, z którymi utrzymuję kontakty na co dzień. To wspaniałe przeżycie, kiedy przekroczyłem tą bramę, tą żelazną bramę na Marsa, tak? Ponieważ nie każdy może ze zwykłych śmiertelników przekroczyć tą bramę, być na święcie. Ja miałem możliwość właśnie z racji też swoich i służbowych wyjazdów, i prywatnych kontaktów, tak, miałem możliwość często, i mam do tej pory często możliwość odwiedzania jednostki. Zresztą też powiem, że troszeczkę pomagałem przy organizacji sali tradycji jednostki wojskowej GROM, ponieważ jednostka zwróciła się do nas z prośbą o wypożyczenie eksponatów, tak, związanych z historią cichociemnych spadochroniarzy Armii.
Bo takie imię nosi jednostka.
Tak, bo takie właśnie tradycje przejęła jednostka dzięki, tutaj trzeba powiedzieć uczciwie, świętej pamięci generałowi Sławomirowi Petelickiemu. To z jego inicjatywy po wspólnych skokach z SAS-em jednostka w 1995 roku przejęła tradycję cichociemnych spadochroniarzy Armii Krajowej.
A GROM istnieje od roku 1990. To nie jest aż taka głęboka, archaiczna historia. Niemniej cała długa, potężna lista różnego rodzaju akcji, wypadów, osiągnięć, no na ich koncie jest.
Niektóre są jawne, niektóre są tajne, nawet ja o nich nie wiem, powiem szczerze, i też nie dopytuję się, ponieważ jest to tajemnica wojskowa.
No najsłynniejsze to wiadomo, że operacja w Zatoce Perskiej, tak, to są misje w Iraku, misje w Afganistanie.
A uwolnienie tych Amerykanów, przemycenie ich?
To jest bardziej już służby specjalne.
Aha, służby specjalne.
Ale ponieważ jednym z twórców tej akcji był generał Gromosław Czempiński, który też mam przyjemność znać, notabene to był bliski przyjaciel generała Sławomira Petelickiego, więc jedna z oficjalnych wersji mówi, że jednostka Grom właśnie nosi nazwę od Gromosława Czempińskiego, od imienia.
No właśnie, uprzedził pan moje pytanie, czy Grom to właśnie od Gromosława, czy Grom to jest skrót, czy Grom to może pochodna od błyskawicy?
Wie pan co, tak jak ja słyszałem tą opowieść od generała Petelickiego, to Grom, przede wszystkim nazwa miała symbolizować szybkie, błyskawiczne uderzenie na przeciwnika, jak grom z jasnego nieba. To był pierwszy, tak generał zawsze tłumaczy, to była pierwsza jak gdyby symbolika nazwy. Później właśnie od Gromosława Czempińskiego, niektórzy też to jak gdyby rozwijali skrót, tak, od Grom, czyli Grupa Reagowania Operacyjno-Mobilnego, tak.
Ma pan na sobie bluzę z logotypem, to jest właśnie logotyp jednostki?
To jest właśnie logotyp jednostki wojskowej Grom, którego bazą był znak spadochronowy obecnych wojsk powietrzno-desantowych.
No właśnie tam skrzydła widzę.
Tak, pikujący orzeł. I historia tej odznaki sięga Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, kiedy słynny rysownik, pan Walentynowicz, tak, rysownik, który narysował, wymyślił, narysował postać Koziołka Matołka, tak, on był ilustratorem do tej słynnej bajki o Koziołku Matołku. On zainspirował się, z jakiegoś powodu zainspirował się po prostu tym znakiem i wymyślił ten oto znak, tego pikującego orła. No i ten orzeł tak się bardzo spodobał polskim spadochroniarzom i żołnierzom na zachodzie, że poprosili ówczesnego naczelnego wodza, czyli generała Sikorskiego, o to, aby ta odznaka była oficjalną oznaką wojsk powietrzno-desantowych. I tak się stało. I ta oznaka właśnie była bazą do oznaki jednostki wojskowej Grom.
No to takie wyborne nawiązanie do historii wojskowości, tej dalekiej już w tej chwili, prawda?
Tak, no jakiś tam zawsze korzeni trzeba mieć. No akurat jednostka wojskowa Grom ma korzenie odnoszące się do cichociemnych spadochroniarzy Armii Krajowej, czyli tej elity cichociemnych, tak.
Gościem naszej audycji jest Michał Olton, pasjonat militariów, pasjonat wojskowości, znający członków jednostki specjalnej wojskowej.
Nie wszystkich oczywiście.
<laughs> No tak, ale wielu. Jednostki Grom. Właśnie o tym Gromie jeszcze porozmawiamy, ale ja chciałem podpytać pana o książki, bo jest pan nie tylko pasjonatem wojskowości, ale także autorem książek. Z jedną z nich nawet przyszedł pan do naszego studia.
Tak, pierwszy. Taka forma autoreklamy, bardzo przepraszam państwa.
Cicho ciemna elita to tytuł tej najnowszej pozycji, ale chyba napisał pan też o Gromie książkę.
Napisałem książkę, w ogóle kompendium wiedzy na temat wszystkich jednostek specjalnych i wojsk powietrzno-desantowych Wojska Polskiego od mniej więcej dwudziestolecia międzywojennego do okresu współczesnego, do 2010 roku.
No to taka tytaniczna praca chyba.
To prawda, pisałem ją po nocach, aż nawet rozbiłem samochód, muszę powiedzieć Państwu uczciwie, wyjeżdżając z jednostki Grom. Już byłem tak zmęczony, ponieważ ja pisałem tą książkę do 3:00, 4:00 nad ranem i wyjeżdżając po jakiś eksponat z Gromu, <laughs> no wymusiłem pierwszeństwo, no i niestety mój stary Opel poszedł na złom. No ale warto było. Warto było, powiem szczerze, dla idei.
Coś za coś, oczywiście, że tak. Książka o jednostce Grom to chyba potężne wyzwanie, bo przecież nie całą wiedzę można w książce o takiej jednostce ująć, a jednak napisać ją w taki sposób, żeby była interesująca dla odbiorcy.
Znaczy w książce też dużo rzeczy nie wolno podawać, tak? Ja zanim napisałem ten album oczywiście i zanim, bo tutaj muszę to troszeczkę sprostować, że to jest książka poświęcona wszystkim jednostkom specjalnym Wojska Polskiego, nie tylko Gromowi, tak? To też jest, to jest tak.
No tak, ja się skupiam na tym Gromie, bo jakby jest takim...
Grom jest tam, w tytule jest Grom, o co też niektórzy koledzy z Lublińca mieli pretensje, dlaczego Grom, tam są takie już pewne drobne animozje, ale już może nie na antenie. Natomiast rzeczywiście zanim opublikowałem tekst o historii jednostki wojskowej Grom, dałem go do autoryzacji. Chodziło o to, żeby przez przypadek czegoś nie ujawnić, czegoś, co później może narazić na szwank życie i zdrowie operatorów jednostki wojskowej Grom, tak?
A autoryzuje dowódca jednostki?
Nie wiem, ja to wysłałem na dział wychowawczy, także.
Aha, rozumiem. Czyli tak, książka o tych jednostkach Wojska Polskiego, w tym o Gromie.
To jest tytuł Zanim uderzył grom, historia jednostek specjalnych i wojsk powietrzno-desantowych Wojska Polskiego.
No i mamy jasność sytuacji. Ponadto najnowsza pozycja Cichociemna Elita, a ta trzecia książka?
To była moja praca magisterska, którą napisałem, ponieważ ja oprócz jednostek specjalnych mam również innego konika, to jest wojna domowa w Rosji. No bardzo aktualna dzisiaj, dlatego że ja skupiłem się na temacie misji wojskowej, którą w 1919 roku wysłał Józef Piłsudski do generała Denikina. To był biały generał, który na południu Rosji stworzył taki potężny, silny antybolszewicki ośrodek. No i właśnie na terenie tych dzisiejszej Ukrainy, tam gdzie te jednostki działały, oni wtedy walczyli z nawałą bolszewicką, tak? Byli oficerowie carskiej armii, tak zwane Woróżonej Siły Rosji, walczyły z bolszewikami na południu Rosji, na Krymie, w Donbasie. No i widzę, że historia po tych 100 latach zatoczyła krąg.
A no właśnie. Grom jest takim leitmotivem naszej rozmowy i nie ma się co dziwić, no bo to jednostka owiana jednak nimem tajemnicy i nie ma tutaj akurat zdziwienia, no bo wiadomo, bierze udział w tajnych akcjach, więc za dużo też powiedzieć nie można, ale to, co można, no to akurat w naszej audycji odkryjemy. Grom stał się też elementem gier komputerowych.
No, trafił do subkultury, tak, gier.
Mhm.
Nawet mój kolega z Gromu Naval <laughs> był konsultantem takiej gry.
Bo to był Warcraft, tak?
To chyba był Medal of Honor. Ja przepraszam, ale ja nie jestem pasjonatem gier komputerowych, ale wydaje mi się, że to był chyba Medal of Honor, tak.
Chyba i tu, i tu.
Jakieś tam.
Chyba we dwóch grach.
No ja wiem o jednym przez CD Projekt wydany, także wiem, że miałem przyjemność poznać zresztą twórców tej gry i byłem ponad na promocji tej gry, o ile dobrze pamiętam tej gry.
Aha. Panie Michale, Grom to również fundacja?
Tak, ja na co dzień pracuję w Muzeum Wojska Polskiego, zresztą zachęcam Państwa serdecznie do odwiedzania naszej siedziby. Przypomnę Państwu, że
Nowa siedziba będzie.
od 15 sierpnia otwieramy się na warszawskiej Cytadeli. Będziemy mieli taką stałą, dużą ekspozycję, tymczasową oczywiście, ale warto ją zobaczyć. Będzie szereg atrakcji zorganizowanych między innymi przez Ministerstwo Obrony Narodowej, przez Muzeum Wojska Polskiego. I dlatego z tego miejsca serdecznie zapraszam wszystkich warszawiaków i nie tylko do odwiedzenia nowej siedziby Muzeum Wojska Polskiego na warszawskiej Cytadeli.
No ja myślę, że w istocie nie tylko mieszkańcy stolicy odwiedzą nową siedzibę Muzeum Wojska Polskiego, bo atrakcji tam cała mnogość. Zresztą minione lata w starej siedzibie pokazały, że muzeum było wciąż odwiedzane, szczególnie chyba przez młodych ludzi.
Tak, ja tutaj muszę powiedzieć z radością, że myślę, że wielu obecnych żołnierzy Wojska Polskiego, myślę, że taką pierwszą myśl o tym, żeby wstąpić w szeregi Wojska Polskiego, powzięło być może właśnie w strukturach naszej instytucji, tak? Czyli zwiedzając nasze oddziały, nasze Muzeum Wojska Polskiego, wchodząc do sprzętu, do czołgów, samolotów. Być może wtedy tam zaczęła wśród tych młodych ludzi zaczęła kiełkować myśl, żeby zostać zawodowym żołnierzem Wojska Polskiego.
Kiełkować myśl.
Taką mam nadzieję, ale chyba tak mi się wydaje, że wielu, wielu żołnierzy właśnie swoją karierę żołnierską, można powiedzieć, rozpoczęło jeszcze w Muzeum Wojska Polskiego.
Tak, to bardzo prawdopodobne, bo przecież życie polega również na inspiracjach i odwiedzenie Muzeum Wojska Polskiego mogło być taką i może być w dalszym ciągu, bo przecież mamy ciągłość. Może być taką inspiracją, która skieruje ich właśnie na Akademię.
Muszę Państwu powiedzieć, <laughs> dobrze, to moja żona nie słyszy, że przychodziłem na randki też do Muzeum Wojska Polskiego. A więc też tak powiem, zawsze pamiętam, to już było jeszcze w latach 90.
Ale to przed ślubem, to <laughs> można było.
Ale to nie z moją żoną. <laughs>
<laughs> No to wtedy jeszcze panu wolno było.
Oczywiście. W każdym bądź razie przychodziłem właśnie zaliśmy Muzeum Wojska Polskiego, czy z kolegami, czy z moimi byłymi sympatiami, tak. Lubię Muzeum Wojska Polskiego i lubię w dalszym ciągu. Jestem dumny z tego, gdzie pracuję.
A po godzinach działam w Fundacji Grom, Siła i Honor.
Grom, Siła i Honor. A czym się konkretnie zajmuje ta fundacja?
Ta fundacja przede wszystkim zajmuje się, może powiem od początku, że ta fundacja została założona przez panią Agnieszkę Petelicką, wdowę po świętej pamięci generale brygady Sławomirze Petelickim, twórcy, pomysłodawcy, no i dwukrotnym dowódcy jednostki wojskowej Grom. My mamy w swoim statucie mamy przede wszystkim na celu promowanie wspaniałej historii cichociemnych spadochroniarzy Armii Krajowej. Tu się pochwalę, że w zeszłym roku żeśmy odsłonili dwie tablice upamiętniające rzut tych cichociemnych, ale nie takie tablice z informacją krótką, tylko z wizerunkami tych żołnierzy, tych skoczków, którzy skakali w danym miejscu. To było w miejscowości Bogatki i Łosino, tak, w województwie mazowieckim. Dwie tablice formatu B1. Z jednej strony tablicy była ogólna informacja o cichociemnych i wizerunki ojców założycieli, tak, czyli Kalinkiewicza i może Kalinkiewicza i zapomniałem, powiem, zaraz przypomnę sobie, to się wytnie, to
No to <laughs> zawsze można zajrzeć do...
Kalinkiewicza, Boże, pseudonim Chomik. Dobra, to ja to później sprawdzę, się tam się wytnie.
Dobra.
Ale to niech pan już nie mówi, że tam o tym.
Wspomniał pan, że Muzeum Wojska Polskiego jest w posiadaniu około 300 tysięcy eksponatów.
350.
350 nawet tysięcy eksponatów, ale wiem też, że zbieracie w dalszym ciągu te eksponaty, gromadzicie.
Tak, zapraszamy wszystkich ludzi chętnych, którzy mają jakieś eksponaty związane ze swoimi krewnymi, przodkami, a chcieliby to przekazać do zbiorów Muzeum Wojska Polskiego. Zapraszamy do Muzeum Wojska Polskiego, tam mamy taki dział pozyskiwania i każdy, kto będzie miał ochotę, może taki eksponat przekazać.
I jeszcze jedna kwestia, panie Michale. Jak wiemy, trwa wojna w Ukrainie, ale z tego, co wiem, to Grom zainicjował zbiór...
Fundacja Gromu. Fundacja Gromu, tak.
Fundacja Gromu, tak, Fundacja Gromu zainicjowała zbiórkę na pewien element wojskowości dla żołnierzy ukraińskich.
Nasza fundacja, Fundacja Grom, Siła i Honor, prowadzi od kilku miesięcy prowadzi aktywną zbiórkę na rzecz zakupu szybkiej łodzi motorowej dla jednostek specjalnych Ukrainy. Na dzień dzisiejszy mamy już zebranych ponad 350 tysięcy złotych, potrzeba jeszcze parę tysięcy złotych. Jeśli Państwo chcą wesprzeć tą akcję, to zapraszam na stronę Fundacji Grom, Siła i Honor. Tam są odnośniki i tam naszego Facebooka też oczywiście. I tam można zaczytać więcej na temat tej akcji.
I wpłacać oczywiście pieniążki.
Czyli prosty kontakt choćby na Facebooku można znaleźć do Was zarówno w odniesieniu do zbiórki na Łódź, jak i do przekazywania eksponatów do muzeum. Także
Ale to na stronie Muzeum Wojska Polskiego eksponaty, natomiast na stronie fundacji to tylko Łódź. Nie mylę tych dwóch pojęć, ponieważ mówię, tak jak wspominałem, na co dzień pracuję w Muzeum Wojska Polskiego, ale po godzinach działam właśnie z Agnieszką Petrycką w Fundacji Grom Siła i Honor, gdzie przewodniczącym rady jest generał dywizji, przepraszam, Waldemar Skrzypczak.
zachęcamy oczywiście do wspierania zarówno tej zbiórki, jak i do przekazywania eksponatów na rzecz Muzeum Wojska Polskiego, a zachęcał gość naszej audycji, pan Michał Olton. Bardzo pięknie dziękuję za tę jakże pasjonującą rozmowę.
Dziękuję również Państwu za uwagę.
Polski.FM Chicago.